Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na warsztatach poświęconych sadzeniu kwiatów. W doniczce powinien być jeden duży otwór lub trzy cztery mniejsze. Natomiast w skrzynce balkonowej otwory powinny znajdować się co dziesięć centymetrów. Na dnie doniczki lub skrzynki należy przygotować warstwę drenażu z kamyków, kawałków porcelany. Na drenaż wsypujemy odpowiednie podłoże do kwiatów. Podłoże lekko ugniatamy. Przed sadzeniem kwiatów należy obficie podlać podłoże. Rośliny należy posadzić w doniczce w odpowiednich odstępach, pamiętając o tym, że rośliny w ciągu sezonu będą intensywnie rosnąć, zarówno część nadziemna, jak i podziemna. Nie można dopuścić do tego, aby bryła korzeniowa dusiła się. Poskręcane korzenie należy rozplątać, zbyt długie skrócić, a chore usunąć. Po czym przysypujemy warstwą ziemi, obficie podlewając wszystkie kwiaty. Czynność sadzenia kwiatów nie jest skomplikowana i nie musimy być doświadczonymi ogrodnikami, aby samodzielnie wykonać sadzenie kwiatów. Wystarczy odrobina wysiłku i kilka normalnych, zwykłych artykułów, które są potrzebne do wsadzenia roślin. Kwiaty w skrzynkach czy w donicach będą rosły pięknie i zdrowo. Dziękuję za uwagę, życzę przyjemnej zabawy.